Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Kiedy warto jechać do pracy dwadzieścia, pięćdziesiąt lub nawet sto kilometrów i na jaką można liczyć pomoc?
Jadę do pracy. Nowy cykl Radia Gdańsk.
Kilka lat temu nasze autobusy jeździły na przykład tylko do Kartuz. W tym autobusie ileś osób dojeżdżało od strony Sierakowic, no i one przyszły po prostu do nas z takim zapytaniem, czy jest taka możliwość, żeby uruchomić dojazd do Sierakowic, bo oni sami są bardzo chętni, żeby dojeżdżać, natomiast również wiedzą, że ich znajomi bardzo chętnie podjęliby pracę, ale bardzo by im pomogło, gdyby taki dojazd był zorganizowany.
Tej historii nie opowiada chcący się pochwalić przewoźnik autobusowy, ale kierownik działu technicznego firmy Unilever. Jak wyjaśnia Tadeusz Łata, codziennie do pracującego na kilka zmian przedsiębiorstwa trzeba dowieźć kilkaset osób.
Dowozimy pracowników dookoła naszej lokalizacji, czyli od strony Gdańska, od strony Kartuz, Sierakowic, od strony Somonina. Więc jest kilka tras autobusowych, jest kilka autobusów, które każdego dnia pracowników dowożą do naszego zakładu. To będzie około siedemdziesiąt procent wszystkich pracowników, którzy pracują w zakładzie w Baninie. Wbrew pozorom, wbrew temu, co słyszymy dookoła, że jest dosyć duże bezrobocie, z dostępnością pracowników jest bardzo różnie i to nawet w ciągu jednego roku. Druga rzecz jest taka, że pracownicy, których dowozimy przede wszystkim tutaj ze strony Kartuz, ze strony Sierakowic, na tych pracownikach bardzo możemy polegać. Niski poziom absencji. Jeśli chodzi o podejście tych pracowników do pracy, ich takie nastawienie, że chcę coś zrobić, chcę to zrobić dobrze, chcę to miejsce pracy szanować tak jak swoje, no jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że to może być potwierdzenie, że Kaszubi dobrze pracują. Myślę, że to może być potwierdzenie też tego, że osoby, które od dziecka w jakiś sposób muszą pracować, potrafią pracować, chcą pracować, pracę szanują również.
Marcin Nowicki z Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową również podkreśla, że niektóre firmy w pewnym sensie są skazane na organizowanie dojazdu dla własnych pracowników. Jest to po prostu tańsze niż częste szukanie nowych ludzi i późniejsze kolejne przyuczanie do zawodu.
Bardzo trudno jest w najbliższej okolicy znaleźć pracowników, którzy odpowiadają, którzy spełniają moje oczekiwania jako pracodawcy. To jest bardzo częste, szczególnie właśnie w fabrykach czy miejscach pracy położonych poza miastami, gdzie i transport publiczny, i jakby dostępność różnorodnej siły roboczej powoduje, że nie muszę się tym martwić jako pracodawca. Dlatego firmy organizują ten transport, bo wiedzą, że szczególnie w naszych warunkach poleganie na transporcie publicznym spowoduje, że tych ludzi, którzy nadawaliby się do pracy, spełnialiby moje oczekiwania, nie będzie zainteresowana dojeżdżaniem, jeżeli by miała polegać na transporcie publicznym. Ja ci daję za darmo, ja ci daję pewny transport, ty możesz na tym polegać i my cię będziemy do tej pracy dowozili i odwozili.
Transport, który załatwia pracodawca, to nie tylko niższy koszt dojazdu, ale również duża oszczędność czasu, dodaje Marcin Nowicki.
Jeżeli ten transport organizowany przez pracodawcę załatwia mi problem pewnego czasu, czy, czy tego, że ja muszę się trzy razy przesiąść, czy muszę czekać w tych kolejnych przesiadkach na kolejny autobus, czy kolejkę po piętnaście dwadzieścia minut, jeżeli ten transport organizowany przez pracodawcę to wszystko załatwia, to też jest to argument. Jest to argument, że nie tracę tych półtorej godziny czy dwóch godzin, tylko stracę na przykład godzinę albo może nawet czterdzieści pięć minut na dojechanie do pracy. Więc to może również tych lepiej zarabiających przekonywać do skorzystania z takiej oferty pracodawcy. Im bardziej brakuje rąk do pracy, a musimy sobie zdawać sprawę, że nawet dzisiaj przy tym rosnącym bezrobociu brakuje rąk do pracy, tym bardziej pracodawca jest wtedy zainteresowany w organizowaniu tego rynku pracy. I jeszcze na to się nakłada, że im mniej efektywny jest transport publiczny, czyli ta sfera usług publicznych, tym bardziej musi ją przejmować ten sektor prywatny. To może być też traktowane w tych okresach, w których pracodawca musi zacząć walczyć o pracowników, wtedy zaczyna oferować jakby dodatkowe usługi i wtedy czasami taki dowóz do pracy i z pracy nie jest traktowany jako załatwienie dziury w systemie na przykład, tylko jako dodatkowy bonus. Nie musisz sam prowadzić, nie musisz jeździć autobusem, my cię zawieziemy i przywieziemy.
Jadę do pracy. Nowy cykl Radia Gdańsk. W programie Ludzie i Pieniądze o dojeżdżających do pracy, organizujących dojazdy oraz programach finansujących mobilność pracowniczą. Partnerem merytorycznym audycji jest Wojewódzki Urząd Pracy w Gdańsku. Wspieramy przemieszczanie się do pracy. Więcej informacji w powiatowych urzędach pracy.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.